W tym odcinku skupimy się na szpeju, a dokładniej na kamizelkach, pasach, kaburach i tego typu rzeczach, bo o moich karabinach wiecie już chyba wszystko. No okej, wjeżdżamy więc z nowym odcinkiem. Wiele razy pytaliście o mój szpej, pytaliście też wiele razy o moje karabiny, ale w karabinach niewiele się zmieniło. E, sami o tym wiecie, ponieważ wrzucaliśmy ostatnio filmik zarówno z moim Predatorem, jaki mi pokazywałem na live'ie Amebę, a także mojego starego, wysłużonego Cymogloka. E, tym razem szpej, bo tu zmieniło się trochę więcej. Kiedyś był stary odcinek o moim szpeju, e, gdzieś pewnie tu wrzucimy odnośnik, taki naprawdę mega stary odcinek, gdzie miałem kamizelkę Plate'a z firmy Warrior Assault i co ciekawe, tą kamizelkę mam dalej, ale zrobiłem się trochę bardziej stary, trochę bardziej leniwy i nie chcę mi się biegać w plejcie. Postanowiłem zrobić sobie oporządzenie jakby w dwóch liniach, czyli kamizelka, w tym wypadku taki mały cześcik, w którym mam dużo różnych rzeczy, plus pasoszelki, tak żeby mieć jakby dwie linie. Magazynki zarówno na pasie, jak i na klacie, jeżeli musiałbym część tego szpeju zdjąć, zostawić, żeby przeciskać się gdzieś w C kubie w ciasnych pomieszczeniach albo czołgać i nie łapać jej magazynkami.
Kłamiesz.
Część mogę zostawić, część zostanie ze mną. Jak widzicie, tak to mniej więcej wygląda. Butelka z wodą, dlatego nie mam camelbacka, chociaż camelback zawsze mogę dopiąć. Ale tak sobie myślę, że w tym szpeju, gdzie mam wszystko w kamuflażu Atax, będzie to kiepsko widać, więc może zmienimy troszeczkę stylówę. I zmieniamy stylówkę na terrorystów z C S A. Tak mi Kacper podpowiedział, nie to, że grałem w C S A i widziałem. E, tak, żeby troszeczkę bardziej się odróżniało. I to, co Wam przed chwilą mówiłem, czyli dwie linie sprzętu. Jedna linia to e, nie plate, a tutaj chest rig. E, w tym wypadku jest to chest rig od Helikona. W Ataxie bardzo rzadka rzecz, niestety już Helikon nie produkuje w tym kamuflażu. Natomiast swojego czasu udało mi się znaleźć tą kamizelkę i generalnie strasznie jestem z niej zadowolony. Strasznie się nią jaram. Jeszcze o niej za chwilę trochę opowiem, ale pokrótce. Cztery magazynki. Jak widzicie, magazynki cymy podpisane, żeby nie było. Magazynki często się gubi na strzelankach, więc bardzo dobrze sobie je podpisać, że jak ktoś znajdzie, będzie wiadomo przynajmniej kto zgubił, komu oddać. Duży organizer. Tu akurat mamy sprzęt, ale mieści się naprawdę sporo fajnych rzeczy tutaj.
Kieszenie na magazynki pistoletowe. Ja zwykle noszę dwa magazynki pistoletowe, latarkę i multitoola. I tak zwany najajnik, który ma tutaj ochraniać tą część ciała przed postrzałem. Może służyć jako worek zrzutowy, jeżeli macie tylko tą kamizelkę i chcecie sprzęt ograniczyć totalnie do minimum. Co w tej kamizelce naprawdę się udaje bardzo fajnie. Po prostu macie małego chesta, który składacie, wrzucacie do torby, w razie czego zakładacie to na siebie, możecie tutaj. Ja tutaj akurat mam kamizelkę trupa. Można tu sobie trzymać, nie wiem, żarcie, albo po prostu zrobić z tego taki mały zrzut na magazynki. Macie cztery, więc one się tutaj spokojnie zmieszczą. I jakby kamizelka sama w sobie ma sporo miejsca. Mamy tutaj magazynki karabinowe, pistoletowe, narzędzia, jakieś podstawowe rzeczy, nie wiem, batoniki, kabanosy, <clears throat> pas, w tym wypadku pistolet, jak widzicie Elektroglock, bo mamy na niego sezon, woda, ważne na strzelaniu. W tym wypadku akurat nowoczesna wersja manierki wykonana z tritanu firmy Nalgene. Pustą się słabo wkłada. Dalej, akurat w tej chwili pusta ładownica, normalnie noszę w niej apteczkę, worek zrzutowy, dość spory, magazynek pistoletowy, długi, czasami noszę długie magazynki do high-capy albo do Elektroglocka, cztery magazynki, kolejne i tutaj taki powiedzmy mały zrzut, w teorii jest to pojem, znaczy w teorii jest to saszetka na wodę. W moim wypadku nie wiem, mogę tu zrzucić magazynki, wrzucić rękawiczki czy cokolwiek, co akurat potrzebuję. Jeżeli musimy zrzucić kamizelkę, tak jak mówiłem, zobaczcie, mała kamizelka, spokojnie wszystko się łączy. A, no tu jeszcze oczywiście nóż. Nieduży, bo nie ma sensu nosić dużych noży i takich prawie nie używamy. Jeżeli noszę tą kamizelkę, tego chesta na strzelnicę, to w tym miejscu przypinam zwykle stazę taktyczną. To nie ma sensu, bo w airsofcie raczej stazy nam się do niczego nie przydają. Naszywka mojego teamu z Kaliningradu, nickname, żeby od razu było wiadomo, do kogo się przyczepiać albo kto was zastrzelił. No i tu naszywka też taka z motywem trochę rosyjskim. Oczywiście od firmy Helikon. Do tego jeszcze wrócimy. Pas. Pas jest firmy Miwo, szelki Helikona i są to szelki, które są takie ultra lekkie, ultra cienkie, bo chodziło o to, żeby można je było nosić na kamizelce. Gdybym miał nosić sam pas i nałożył na niego więcej kilogramów, to prawdopodobnie szelki zmieniłbym na takie, które mają szersze ramionczka i też z jakimiś poduszkami, żeby to było jednak na dłuższą metę wygodne. Natomiast te szelki uważam, że i tak są genialne i bardzo wygodne. I tutaj znacznik na nocki, żeby było wiadomo, że dostałem, ponieważ w nocy, jak wiadomo, żółtej kamizelki nie widać.
Pas, widzicie, miękki, z, w środku takim pasem, również firmy Miwo. No ale dobra, omówmy trochę bardziej szczegółowo mój szpej i szpej, który mamy na sklepie, ale nie będziemy tego robili tutaj, ponieważ ciężko mi to wszystko trzymać naraz w rękach, więc po prostu przenieśmy się z powrotem na sklep. I wracamy do sklepu na wystawkę szpeju, w większości Helikona, ale może najpierw jeszcze trochę historii, czemu ja postanowiłem przejść na troszeczkę inny szpej. Otóż pierwszy chest, jaki sobie kupiłem, to był taki prosty, niezbyt drogi Chińczyk, ale tak jak widzicie na tej samej zasadzie. Trzy magazynki, tutaj komora na jakiś tam szpej dodatkowy, dwa na magazynki pistoletowe i właśnie ten najajnik, który sobie tutaj dyndaj, możemy tu nosić albo jakieś rzeczy, albo traktować to jako po prostu torbę zrzutową. Chciałem po prostu zobaczyć, czy będzie mi wygodniej przejść na taki system zamiast dużej, ciężkiej kamizelki z pełnym wyposażeniem. I generalnie sprawdziło się to. Nawet jeżeli ktoś z Was śledzi mojego Instagrama, ten blacha, to kojarzycie zdjęcie, a jeżeli nie, to wstawię tutaj zdjęcie właśnie z tą kamizelką i nawet na tym zdjęciu jest Paziu, jak byliśmy kiedyś razem na Cekubie, no to właśnie tam między innymi testowałem tą kamizelkę. Spodobała mi się jej funkcjonalność i stwierdziłem, że generalnie to jest to i w czymś takim będę biegał. I pewnie biegałbym w niej do dzisiaj. Zresztą jeżeli ktoś chce w niej biegać do dzisiaj, no to zobaczcie, mamy prawie taki sam szpej na sklepie. Mamy jeszcze w zielonym, czarnym kolorze. Więc jeżeli ktoś chce wersję ekonomiczną, to mamy też wersję chińską ekonomiczną. Natomiast mi się jakby to spodobało, ale postanowiłem, że muszę znaleźć gdzieś taką kamizelkę w kamuflażu Atax, ponieważ to było jeszcze przed pandemią, a więc jeździłem jeszcze do Rosji na strzelanki i tam mam w teamie wymóg, żeby wszystko mieć maksymalnie jak się da w kamuflażu Atax. Więc stwierdziłem, że znajdę sobie taką kamizelkę w Ataxie. Zwróciłem wtedy uwagę na chesty Helikona, właśnie te, ale to był czas, kiedy Helikon już przestał robić tą kamizelkę w kamuflażu Atax. Z jakiegoś powodu przez bardzo krótki czas produkowali te kamizelki, potem przestali i wtedy na rynku już były tylko zielone. I byłem prawie zdecydowany na kupienie sobie Training Mini Riga w kolorze zielonym właśnie, ale okazało się, że pojawiła się oferta po prostu z jakiegoś, no, ze sklepu, który się wyprzedawał, mieli po prostu dużo starego szpeju i okazało się, że mają kamizelkę w Ataxie. A więc jeżeli było w Ataxie, no to jakby słowo się rzekło i musiałem już sobie kupić w Ataxie. Przesiadłem się na Helikona w Ataxie i uważam, że to naprawdę genialna kamizelka, absolutnie genialna. Jest tak genialna, Że kupiłem dwie sztuki. W Ataksie i w nowym Ataksie. Prawdopodobnie brzmi to głupio i część z Was sobie myśli, Boże, co za debil, kupił sobie dwie takie same kamizelki.
Jest możliwe.
I tak, kupiłem sobie dwie takie same kamizelki. Z tego powodu, że założenie było takie, że ten chest może być jakby jedną, jedyną kamizelką, jaką mam na sobie. Czyli czymś takim totalnie minimalistycznym. Sami wiecie, że spakowanie się w jakąkolwiek torbę ze szpejem na strzelankę to jest po prostu wielka torba, wielki plecak. A tutaj jestem w stanie spakować się w taki pakiet. Nie będzie to jakby ilość szpeju, jaką lubię mieć na sobie na strzelance, ale mi wystarczy. E, jako że dość często jeździłem do tej Rosji na strzelanki, postanowiłem, że zrobię sobie drugi set, drugi komplet, który po prostu zostawię tam na miejscu, żeby za każdym razem nie jechać z ogromną torbą sprzętu, e, tłumaczyć się celnikom na granicy, tylko po prostu zrobię sobie jakby bliźniaczy, bliźniaczą część szpeju i zostawię tam na miejscu, żeby po prostu u znajomego wszystko leżało sobie gdzieś tam w garażu i czekało na mnie, żebym ja nie musiał za każdym razem tego wszystkiego ze sobą targać, jeździł tylko ewentualnie z karabinem. Stąd pomysł i kupno drugiej kamizelki. Akurat no, było w takim ataksie, to jest ten nowy ataks, na który myślałem, żeby się przestawić, ale potem stwierdziłem, że jednak mało jest szpeju w tym konkretnym, ale też nie będzie przeszkadzało, jeżeli do munduru w ataksie założę ten nowszy ataks. I kupiłem sobie po prostu drugą kamizelkę. Ja te kamizelki trochę poprzerabiałem, zamiast tych, jak widzicie, gumek, powkładałem sobie takie plastikowe wkładki, które po prostu na ścisk trzymają magazynki. I tutaj mam wszystkie magazynki z tymi wkładkami, tutaj tylko dwa. Dwa mam zostawione z gumkami. I teraz wam powiem czemu. W Polsce będę na pewno biegał w pasie i będę miał pistolet na pasie, ale w wypadku, kiedy chciałbym zabrać tylko minimum szpeju do Rosji, przyznam, że niestety pandemia mocno pokrzyżowała plany wyjazdowe, moje i każdego zapewne z Was. Dlaczego zostawiłem te, dwa, te dwie ładownice niezmienione? Otóż ta ładownica, jeżeli to będzie super minimalistyczny sprzęt, może też być kaburą. W Polsce na bank będę miał pas z kabury, będę miał pistolet przy pasku, ale jeżeli będę jechał gdzieś i będę chciał wziąć tylko minimalistycznie sprzęt, wezmę samego chesta i po prostu zamiast jednego magazynka użyję tej ładownicy jako, powiedzmy, że improwizowanej kabury. Oczywiście wtedy będę musiał te gumy sobie wydłużyć, Nie będzie to może super wygodną i najlepszą kaburą, jaką mogę sobie wyobrazić, ale spokojnie będę w stanie nosić tutaj pistolet. Po wydłużeniu tych gumek zapiąć go w ten sposób. Nie będzie to ultra szybkie, nie będzie to super wygodne, ale będzie to skuteczne i będę w stanie przynosić pistolet, trzy magazynki. Od biedy jestem w stanie tutaj jeszcze zmieścić co najmniej ze dwa magazynki, a jak będzie trzeba, to i trzy w tej ładownicy dolnej. Więc dlatego tutaj zostawiłem te ładownice, żeby móc z nich przenosić nie tylko magazynki, ale też inny szpej. Tak jak mówiłem, kamizelka naprawdę w stanie pomieścić dużo i naprawdę możemy z niej zrobić bardzo dużo opcji. Stąd dwie kamizelki, bo jedna cały czas mam nadzieję, że w końcu otworzą granicę i będę w stanie ją pojechać i zawieźć do Kaliningradu. Kolejna rzecz, to już raczej jako ciekawostka, jest to paintballowa kamizelka, e, która po prostu ma sprawiać, że trochę mniej będą boleć uderzenia kulek, zwłaszcza jeżeli będzie to C K U P, e, tak jak na przykład G T Arena, gdzie strzelamy do siebie naprawdę z bardzo małych odległości, czasami to już bardziej przypomina Speedsoft. E, no i tam generalnie czasami dostaje się dość mocno od swoich po plecach, z bliskiej odległości, więc taka kamizelka tylko po to, żeby po prostu trochę mniej bolało, jak dostanie się od speedsoftowca po sutkach. Także jeżeli ktoś bawi się w tego typu rzeczy, polecam sobie taki ochraniacz kupić. I pas, który już Wam pokazywałem, tak to wygląda po rozłożeniu. Pas jest akurat firmy Miwo, ale w momencie, kiedy go kupowałem, w zasadzie żadna inna firma nie robiła tych pasów w kamuflażu Atax. W tej chwili trochę się to pozmieniało. I też prawdopodobnie drugi set właśnie na wyjazd będę składał już na pasie Helikona. Z tego też względu, że jest troszeczkę fajniej wyprofilowany. I to też Wam zaraz pokażę. Jakby pokazywałem Wam te chesty Helikona. To są w różnych kolorach. Moim zdaniem, jeżeli ktoś nie musi, nie ma wymogu po prostu danego kamuflażu, to zawsze zieleń będzie najfajniej pasowała praktycznie z każdym kamuflażem. Ewentualnie mamy jeszcze szary, czarny, multicam. Może być jeszcze w Woodlandzie, a więc zawsze sobie coś dobierzecie. A nawet ostatnio Helikon wypuścił to w kolorach jeansu i takim szarym cywilnym. Bardzo fajne i gdyby nie to, że głupotą byłoby kupowanie trzeciego takiego samego chesta, to pewnie sprawiłbym sobie ten jeansowy do Cekuba.
E, ponieważ w C-kubie też zdarza mi się latać w cywilnych ciuchach Helikona, po prostu w bluzie z kapturem, na to chest, czyli tak powiedzmy, może nie do końca cywilnie, bo jednak mam kamizelki, ale bardziej jak najemnik, jakiś P M C, czy terrorysta, czy ewentualnie bardziej z rosyjskiego jako muzyk Wagnera, jeżeli ktoś z Was to czai, albo jako ich tam niet, czyli członek ich tam nietów.
Terrorysta.
Jeżeli ktoś kojarzy, to napiszcie w komentarzu. E, za chwilę przejdziemy do pasów. E, pokażę Wam jeszcze mini chest od Helikona i jest to taki absolutnie miniaturowy chest. Jest to jakby następca tego mojego e, i stąd pewnie ja go jeszcze nie kupiłem. Jest on jeszcze mniejszy i Helikon sam przyznaje, że jest to tak naprawdę platforma do rozbudowy. Mamy tutaj dwie kieszenie, które możemy zrobić jako organizator albo po prostu trzymać tutaj magazynki. Dwie kieszenie pistoletowe bez gumek, natomiast z bardzo fajnym takim gumowanym materiałem, więc magazynki pistoletowe siedzą tutaj naprawdę bardzo pewnie i się nie wyślizgują. Jak widzicie, jest to naprawdę mega minimalistyczny chest. Właściwie wygląda nawet dość śmiesznie, ale tak jak mówię, to jest platforma i do takiej platformy kupujecie sobie na przykład, to jest chińska ładownica, ten chiński najajnik. Ten jest akurat naprawdę dość duży. Jest na rzepie. Musicie tylko pamiętać, że tutaj mają być haczyki, ponieważ w tym czeście tu mamy miśka. No więc spinamy to sobie. I w tym momencie mamy już kamizelkę z workiem zrzutowym albo dużą ładownicę. Możemy jeszcze na podobnej zasadzie dopiąć ładownice boczne, a tutaj mamy też dość duży panel. Zobaczcie, nawet z dnem z siatki, tak żeby nam wypadały poprochy. I tu wrzucamy sobie ładownicę. Tutaj jest z jednej strony haczyki, z drugiej misiek, a więc wkładamy sobie ładownice modularne, które wkładamy zależnie od tego, ile nam potrzeba. Możemy włożyć na trzy magazynki A R piętnaście. Myślę, że trzy do kałacha też może by się zmieściły, ewentualnie dwa do kałacha i na przykład jedna ładownica pistoletowa. Ewentualnie cztery pistoletowe, jeżeli na przykład biegamy z A R P dziewięć i potrzebujemy magazynków wąskich, no to wiadomo, że w kamizelkach z dedykowanymi ładownicami na magazynki M cztery nie będą nam te pistoletowe wchodziły.
Ale wtedy wklejamy sobie coś takiego. I to są cztery magazynki dziewięć milimetrów. I po prostu wrzucamy sobie takie coś do środka tej kamizelki. No to może nie zrobię tego zbyt równo, ponieważ na szybko. Ale zobaczcie, mamy wtedy cztery ładownice na magazynki. I mamy wtedy chesta na takie magazynki, jakie potrzebujemy. Możemy, jeżeli mamy szersze magazynki, czy od trzysta ósemki, czy od innych kalibrów, to po prostu kupujemy sobie inne wkładki o innej szerokości, dwie, trzy, jedną i po prostu wpinamy to, co potrzebujemy. A jeżeli biegamy z M-ką do lasu, a na przykład no C Q B mamy A R P A, to wystarczy, że kupimy sobie jednego chesta i po prostu wkładki wymienne i przed strzelanką modyfikujemy sobie kamizelkę zależnie do tego, jakie magazynki potrzebujemy i jakie na daną grę będziemy nosili. Co jak mówiłem, jest mega fajną opcją do zbudowania własnej platformy i po prostu przed strzelanką doczepiacie sobie to, co Wam potrzeba i na takie magazynki, jakie potrzebujecie. Są też boczne ładownice na radio. Naprawdę bardzo fajnie można z tego zbudować sobie platformę i chesta dokładnie pod to, co potrzebujecie. Jeszcze uchwyty, żeby sobie zaczepić tutaj rękawiczki, nie wiem, okulary, cokolwiek innego. Czyli kolejna kamizeleczka Helikona. Ale przejdźmy do pasów. To są pasy, pasy Helikona. Mamy je w różnych kamuflażach, jak widzicie, w różnych kolorach i w różnych rozmiarach. I te pasy to są generalnie nakładki na pas. Dobra, tu jeszcze spadł nam czarny cześcik. No tutaj pokazałem akurat na moim pasie, widzieliście minimalistyczne szelki Helikona, czyli takie wykonane z laminatu, powycinane, żeby można było coś tu przepleść, z gumą na plecach. Generalnie są to szelki idealne, jeżeli mamy coś jeszcze na tym nosić. Natomiast jeżeli chcemy pas dociążyć i nosić na nim coś ciężkiego, to fajniejsze będą szelki na przykład tego typu, jak tu mamy od Vipera, które po prostu są grube, bardziej miękkie i na pewno będą wygodniejsze przy dużo większym obciążeniu, jeżeli zamierzamy na przykład nosić tylko pasoszelki. Co też jest fajną opcją i dość wygodną. Natomiast pamiętajmy też, że to jest nakładka na pas. Zobaczcie, w środku nie ma pasa. Musimy ten pas sobie dokupić i po prostu wpleść do środka. Do wyboru mamy albo takie pasy. To jest akurat najtańszy po prostu chiński pas.
który podejrzewam, że kosztuje około dwadzieścia złotych. Możemy również tego typu pasy profesjonalne sobie wrzucić, albo jakieś profesjonalne pasy z klamrami Cobra, albo nawet możemy wrzucić coś takiego, co jest po prostu zwykłym paskiem do spodni, bardzo fajnym, bardzo funkcjonalnym, owszem chińskim, ale nadal całkiem nieźle trzymającym się i z klamrą typu Cobra. Nie jest to oczywiście oryginalna klamra, ale działa. Ja sam do spodni używam takich pasków od lat. Plus jest taki, że możemy to włożyć i używać tego jako pasa właśnie taktycznego, a po powrocie ze strzelanki, znaczy jeżeli używamy tego raz w tygodniu, po prostu wyciągamy pas i używamy sobie jako zwykłego paska do spodni. Bardzo fajna opcja. Jak widzicie, da się dobrać tu naprawdę kolory, kamuflaże i pasy Helikona mają cztery zaczepy na szelki. I to, co Wam mówiłem, czemu teraz bym kupił raczej Helikona, ponieważ zobaczcie, jest bardzo fajnie wyprofilowany z tyłu. Boki również ma troszeczkę inaczej zrobione. Tak więc bardzo fajne profilowanie, pas dość lekki, mamy tutaj powycinane dziury w laminacie zamiast taśm, co również wpływa na wagę. I mamy też sekcję, czyli po prostu możemy, jeżeli potrzebujemy coś na pas założyć, kaburę czy jakąś ładownicę, która nie ma montażu na taśmy, ma tylko na pas, po prostu przepuszczamy sobie pas przez nie wszystkie sekcje. Może na szybko pokażemy. Czyli powiedzmy, przepuszczamy tutaj. <clears throat> Tu potrzebujemy kaburę, która ma montaż tylko i wyłącznie na pas, więc wrzucamy górą, a następną sekcję już z powrotem ładujemy do środka. I wtedy tu możemy montować rzeczy na taśmy, tu możemy rzeczy, które są na pas. Ale mało tego, jeżeli puścimy sobie to akurat w tym miejscu całość, to zobaczcie, tu mamy jeszcze dziurę z rzepem i to akurat wypada z boku, a więc możemy sobie tędy włożyć jakąś kaburę, znaczy montaż taki niski do kabury, albo panel ludowy, który też oferuje Helikon. I wtedy jakby mamy wszystko jak spięte w jedną całość z panelem udowym, do którego możemy doczepiać sobie kabury. I tak jak mówiłem wcześniej z chestem, Helikon również te pasy wypuścił jako część platformy dla strzelców i żeby każdy mógł sobie dopasować to do siebie. Panele, kabury, systemy montażu, jest tego naprawdę mnóstwo i sprawia, że możemy zrobić naprawdę setki możliwości tutaj dobrania tego szpeju pod siebie, a nie jakby z góry tego, co zaplanuje nam producent. I mówię, tu możemy sobie wszystko dobrać pod siebie, ale wiadomo, że nie jest to szpej najtańszy.
Nie są to rzeczy najtańsze, są to rzeczy z profesjonalnych materiałów, wytrzymałych, naprawdę wysokiej jakości, ale zdajemy sobie sprawę w sklepie, że nie każdego na to stać, więc jeżeli Was nie stać, to oczywiście nie znaczy, że musicie biegać bez szpeju. Zupełnie. Mamy też tańsze wersje. Oczywiście tańsze materiały, trochę zapewne słabsze wykonanie, ale mamy tutaj, no tu trzeba by troszeczkę tych taśm wyregulować, ale mamy też takie, o Jezu, to byłoby nawet na mnie za duże ze trzy razy. Ale jakby wiecie, no łatwiej pasek obciąć niż go potem doklejać. Możemy sobie to wyregulować i mieć po prostu, to chyba kosztuje około pięćdziesiąt złotych, nie wiem, cenę będziecie mieli na pewno w zakładce. Tak więc jeżeli nie macie zbyt obfitego portfela, to również nie jesteście skazani na bieganie z magazynkami po kieszeniach. Możecie sobie kupić tani, tanie pasoszelki i do tego po prostu nawet miesięcznie dokupować po jednej ładownicy, po jakimś elemencie i po prostu w końcu skompletować ten sprzęt. Zresztą sprzętu rzadko kupuje się wszystko od razu. Tak naprawdę sprzęt kompletuje się miesiącami albo jak w moim wypadku latami. I tak naprawdę dochodzi się do tego, co jest dla Was najlepsze i co jest dla Was najwygodniejsze. No i też nie oszukujmy się, każda strzelanka jest trochę inna. Inny szpej bierzemy do C Q B, inny szpej bierzemy do lasu, a jeszcze inny jak jedziemy na trzydniowego Milisima. Jeżeli oglądacie nasz kanał, to pewnie podobają Wam się nasze filmy, a więc zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście i koniecznie kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie ominęły na Was żadne nasze nowości. Jeżeli część z Was zapomniała, to chcieliśmy przypomnieć tylko o naszych konkursach. Co jakiś czas organizujemy konkurs. Nie mówimy nigdy kiedy, nie mówimy nigdy gdzie, a więc musicie obserwować wszystkie nasze media społecznościowe, znaleźć konkurs, wziąć w nim udział i wygrać fajne nagrody za darmożka, więc obserwujcie nas i szukajcie konkursów. Tak więc zapraszam do sklepu, wpadajcie, zobaczcie co mamy i ewentualnie pomożemy Wam wybrać, co dla Was będzie najlepsze. Po więcej szczegółów i cenę zapraszamy na naszą stronę internetową, a także wbijajcie do nas na Facebooka, Instagram i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie ominęły Was żadne nasze nowości.